Orka zimowa, pług pięcioskibowy, zabiera jakieś 190 cm. Kryje przyzwoicie jak na polski pług. Ciągnie to Renault 13354. 1500 obrotów. Kierownicy trzymać nie trzeba, bo przedni napęd trzyma go dość w bruździe. Nie chce wychodzić na lewo czy na prawo. Teraz wyjdę na zewnątrz. Zobaczymy, jak to będzie samo szło. O! I sobie jedzie. I sobie jedzie, muszę pogonić trochę, bo mi ucieknie. Mam nadzieję, że mi nie wejdzie gdzieś w oranę, bo będę musiał skakać po skibach. Pole długie, 500 metrów, to nie ma gdzie zbiec. Muszę znowu pogonić, bo nie nadążam. Dobra. Spróbujemy do niego wskoczyć teraz. No i jesteśmy w środku. Kierownicy nadal nie kontroluje. Sam się prowadzi. No przyzwoicie. Powiem, że takim pługiem to ubywa.
I dalej kierownicy nie kontroluje. Sam się ładnie prowadzi w bruździe aż do poprzeczniaka. I tak potrafi 450-metrowy odcinek sam przejść. W ręce można wziąć laptopa i tam sobie coś patrzeć. Dobra, zbliżamy się do poprzeczniaka. Dziękuję.